W gęstniejącej ciemności rodzą się pierwsze gwiazdy. W ich jądrach wodór staje się helem, światło rozprasza mrok. Grawitacja łączy miliony słońc w galaktyki. Z supernowych rodzą się cięższe pierwiastki. Z pyłu i ognia powstają planety, nowe miejsca ciszy. Kwazary świecą jak latarnie. Zanim powstało, była obecność.
Czarne dziury przyciągają całe światy. Wszechświat coraz głębiej i zarazem
Nie przestrzeń, nie czas, źródło istnienia. Stwórcza myśl przenikała próżnię, nieograniczona, spokojna. Z Boga wypłynęła energia, porządek, istnienie i wypływa nieustannie. Każdy ruch materii to odpowiedź, a może modlitwa świata, który trwa w Bogu, jak myśl w umyśle, jak dźwięk w ciszy, która go podtrzymuje.